Panie i panowie, Michał Wiśniewski!
Proszę Państwa, właśnie o to chodzi, że ja wystarczy, że tu stoję, a wy się już śmiejecie. A ty powiedziałeś, że jestem zupełnie nikomu niepotrzebny. No bzdura jakaś. Z czego by się ludzie napierdalali przez ostatnie dwadzieścia lat? Ale Michał, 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 nie rób scen, bo generalnie to jest tak, tak napierdalaliście się z moich zębów, a ja przez ostatnie dni tak się spotykam z chłopakami dzień w dzień, bo ja jestem z miasta Łodzi, jak Patryk, a tam kurwa co się uśmiechną, to normalnie gruzy jak na Powstaniu Warszawskim. Ja też nie miałem lepiej, ale generalnie naprawiłem ten błąd. I pierwszego marca kończy mi się wszywka. Jak tutaj jesteście, to zapraszam do siebie na basen. Um, ostatnio taka, zresztą opowiadałem ostatnio, cześć Kasiu, cześć Adaś. E, ostatnio opowiadałem właśnie Kasi i Adamowi taką sytuację z hotelu Hilton. Jestem gdzieś tam na pokerze. Powiedziałem pokerze? Dobrze. Podbiega do mnie pani Krysia, pięknie kurwa najebana po kościele, już taka, lat siedemdziesiąt trzy. Tak wiesza mi się na szyję i mówi, kurwa Michał! Jak byłam młoda, to słuchałam twoich piosenek. Na wszelki wypadek mówię, ej, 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 Kryśka, Kryśka, spoko. Michał Wiśniewski, nie Mieczysław Fogg, Michał Wiśniewski. Kurwa, nie dotarło. Wszystko to, całe to zresztą opóźnienie, proszę państwa, nie wiem, czy wiecie, ale generalnie no mam kilka takich pedryli, kolegów rajdowych. Generalnie nie wiem, czy wiecie, ale rajdowcy w ogóle nie umieją parkować. Dlatego Kajetan szukał tutaj, stąd też to delikatne opóźnienie, niewiele, tam chyba dziesięć minut, tak? No to było spowodowane tym, że Kajetan szukał miejsca dla niepełnosprawnych. Niestety Norbi przyjechał i zajął oba.
Zresztą moja żona rzeczywiście, tak jak Kajtek, wychowała się w Ustronie, w Ustroniu, w Ustroniu, w Ustroniu, prawda? Takie miasteczko obok Wisły. Tak? Czy odwrotnie, coś tam w tym stylu. W każdym razie chodzili razem do przedszkola. I ja też generalnie opowiadam taką historię, też autentyczną. Um, ale żona mi opowiada, że pokazywaliście sobie narządy w przedszkolu. To całkiem tłumaczy, dlaczego wyszła za mnie, a nie za ciebie. Zresztą z tymi żonami, proszę państwa, to było tak. No żeby była jasność. To same oszczerstwa i pomówienia. Nie wiem, która z kolei, już teraz mi się mylą, ale zostawiła mnie dla bębniarza. Ja rozumiem, bo on generalnie na pewno lepiej walił, prawda? Ale twoja zostawiła cię, Kajto, dla mechanika. Za szybko dochodziłeś, czy co? Proszę państwa, trzeba powiedzieć sobie prosto, nie czytając kartki, że cokolwiek Kajtek by zrobił, jakkolwiek szybki by nie był, to od rozczarowania matki nie ucieknie. Norbi zagrał kiedyś na otwarciu lumpeksu, to kolega wspominał, prawda? Ja zagrałem kiedyś na otwarciu burdelu w Łodzi. A propos, Patryk, pozdrów matkę. <clears throat> Bez, bez względu na wszystko, tak, grałem, grałem w burdelu, tam dostaliśmy wynagrodzenie w naturze, ale ja byłem z żoną, nie? Mimo że grałem na otwarciu burdelu, ale takiego kurestwa jak na koncercie, koncercie Norbiego to jeszcze w życiu nie widziałem. Szczerze. Zresztą to nie tylko moja opinia, bo to ja chyba powtarzam non-stop to, co mówił Kazik, że każdy artysta jest prostytutką, ale Norbi to wziął to chyba zbyt dosłownie. <laughs> I teraz, teraz tak, jak dowie, dowie, no nie, no wiadomo, znam go, bo to wiadomo, przewijamy się trochę, ale powiedz mi, jak to kurwa jest możliwe, że chłopcy mi napisali w researchu, że e, ty stylizujesz się na Barry'ego White'a. Ja wiem, że ja śpiewam filiżankę, ale kurwa, no tego bym nigdy nie skojarzył. Michał Kempa jest jak konserwa. Posłuszny giermek taki swoich rodziców. Tak przynajmniej mówią o nim koledzy. Wszyscy, co do jednego. Jedyny bunt, na jaki sobie pozwolił ostatnio, ze względu na to, że znalazł się na tej samej scenie, to powiesił sobie dla niepoznaki plakat Norbiego nad łóżkiem. Ale co, ruszasz skórką tam trochę przy tym?
Nie wiem, czy wiecie, ale Sebastian był testerem gier komputerowych. Wiecie, dlaczego go musieli zwolnić? Bo on nawet w Simsach nie potrafił założyć rodziny. A zwolnili go między innymi dlatego, że kurwa jak chciał zagrać w Mortal Kombat i wybierał sobie postać, to ta postać nie przychodziła. I on mnie będzie uczył, jak się w Simsach zachować. Skandal! Teraz ostatnio, teraz, nie będę wspominał o tym, że śpiewałem dla samoobrony, bo co się stało z Lepperem, to każdy wie. Ale nawet niedawno, nawet niedawno, proszę Państwa, <clears throat> pojechałem do Startu Gniezno, otwarcie sezonu żużlowego. Wyobraźcie sobie, że dokładnie sześć godzin później już ta sekcja nie istniała. Więc to, że znajdujemy się tu chłopcy dzisiaj, to nie jest przypadek! Dobrze, nie będę was zanudzał, ale chciałbym naprawdę powiedzieć, że nigdy nie spodziewałem się, że będę miał tak piękny jubileusz dwudziestolecia. A! Przez dwadzieścia lat wszyscy wyśmiewali mnie za darmo. Zrozumiałem po tym roście, że naprawdę jakbym pozwalał takim frajerom się ze mnie napierdalać dwadzieścia lat temu, to byłbym miliarderem. Najbardziej czego się w życiu boję, to wódki. Bo jak się napiję wódki, to niczego się nie boję. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Podziękujcie chłopakom. Wszystkiego najlepszego. Dzięki, Norbi.
Michał Wiśniewski!
Daj mordeczko, nie.
O! Teraz, teraz Rejent już na pewno się nie umyje. Dobra, to by było na tyle. Ja nazywam się Maciek Adamczyk, dziękuję wam bardzo serdecznie. Oprócz mnie wystąpili tutaj Patryk Czebańczuk, Bartek Zalewski, Kajetan Kajetanowicz, Michał Wiśniewski, Norbi, Wojtek Fiedorczuk, Michał Kempa, Sebastian Rejent. Wielkie brawa dla Michała. Widzimy się za rok na naszych szóstych urodzinach.
Dzięki, Kasia, sorki.